Cześć, ja jestem Rzymix, to jest kolejny odcinek zagrajmy w World of Warcraft. Mamy iść porozmawiać z jakimś kolesiem. A więc idziemy, na pewno nie tutaj, więc tu. Te nie. Nie, nie wiem. Zaraz. Trzeba jakoś obejść. Tak, tak, bo to jest inna część miasta. Ha, patrzcie, jak wskoczyłem ładnie. Hmm. W jednym odcinku były dźwięki za głośno, w drugim tym z grabem były za cicho. Teraz mam nadzieję, że będzie wszystko ok.
Keep your chin up, eh? Keep your chin up, eh?
Hmm, a może by tak. Sąd. A bo dobra. Nie będę nic ruszał, niech będzie jak jest.
You have my undivided attention. We must face our fears.
Ok, mieliśmy tego nowego skilla przetestować, którego chyba każda klasa i każda rasa dostaje.
I can't do that Not ready yet. That ability isn't ready yet.
Dawno nie grałem w WoWa, w ogóle dawno żadnych odcinków nie było, nic. A grałem z Battlefielda drugi odcinek, ale raczej go nie będę wrzucał, w ogóle serię zawieszam.
You have my undivided attention. We must face our fears.
To się nazywa szarża. Ten oto skill. Znowu mamy z kimś porozmawiać. Ogólnie to te wilkołaki mnie już nie atakują. Tylko ja ich muszę zaatakować, to jest dziwne. Jakby, nie wiem, złagodniałe czy coś? Możliwe.
Borgilneas.
Complete quest. Teraz porozmawiajmy z lordem jakimś tam, nie doczytałem nawet. Akceptujmy, chociaż nawet nie wiem co. W sumie tak to ze mną jest. Okej, okay, po prostu zabić. A, to są krwawi wargeni, tak? Nie. Nie, nie wiem. Blood? Ja lepiej się nie będę. Nie będę próbował nawet mówić po angielsku, bo to będzie tragedia. Szarży raczej nie użyjemy. Dobra, oczywiście koper, czyli miedź. Sobie weźmy no tutaj. Nie, nie, nie są inni. Nie, bo myślałem, że jakby są różni war, war, różne wilkołaki. Jedni są ciemniejsi, ciemniejsi, drudzy jaśniejsi. Oczywiście jak ludzie się nawalają z wilkołakami, to, to nikt nikomu nic nie robi. Oczywiście. Tylko ja mogę coś zrobić. Nie, no dobra. Znowu dwa miedziaki. Ile już mam w ogóle? Bug. Yy, siedemdziesiąt jeden. Trzy silvery, silvery i siedemdziesiąt jeden kopera. Czyli trzy srebra. siedemdziesiąt jeden. A, i ty będziesz tak stał? A ja ci... Jakie to jest głupie. Ja im zabiję przeciwników i oni stoją tu w miejscu. Chyba że nie wiem, chyba że oni tak na straży tu stoją. Nie no, patrzcie. Normalnie jakby było coś takiego, to by nikt tak nie stał w miejscu. Cóż, błędy gry. U, ten koleś ma przewalone, ale oczywiście tak naprawdę to oni mu nic nie robią. Tak samo on im nic nie robi. Mam tylko trzy skille. Nie wiem, jak się zdobywa tu skille w ogóle. Wiem, że w, na piątym czy tam na dziesiątym poziomie wybiera się yy, profesję. Czy profe-, Chodzi mi o to, że na przykład możemy być jakimś alchemikiem, możemy być... No wiecie, taka sytuacja. Hmm. Mamy teraz... Oni mnie gonią? Gonią mnie, okej, to walczymy. E, mamy dwa znaki zapytania.
Teraz coś się zastanawiam, czy w ogóle zanim dobiłem dwudziesty poziom, to będzie coś naprawdę poważniejszego takiego. Czy nie będzie aż tak śmiesznie. A mam wybrać sobie jakąś zbroję i jakieś naramienniki, tak? Tak, naramienników nie wiem. Dobra, weźmy sobie takie coś. Bag, czyli plecak. Nie, nie bug, tylko wiecie. Hmm, niebieskie. To jakby jakieś... Nie wiem, dlaczego mi się skojarzyło ze smoczymi łuskami, czy coś takiego. Te sprawy. Oczywiście zapomniałem o stoperze. Bo tak to ze mną jest. Tak, już nie usłyszycie dźwięków z telefonu, o ile w ogóle je słyszeliście. Stoper, start. Dodam jakieś pięć minut do tego czasu. Ogólnie to już czekam, aż się zamienimy w tego wilkołaka. Będzie ciekawiej na pewno, ale czy będziemy mogli potem powrócić do swojej dawnej formy ludzkiej, czy będziemy cały czas już wilkołakiem? Koleś jest chyba... Tak. Tylko uwolnimy może, nie? Dobra.
You have my undivided attention.
Complete quest. Dobra, znowu mam z kimś porozmawiać, tym razem pewnie jest na górze. Tak obstawiam. Już nawet nie patrzę, jak się dźwięk nagrywa. Chociaż mógłbym to zrobić. Jesteśmy na dachu. Na dachu, tylko czy o to chodziło? Nie wiem, boję się, że się będę musiał wracać. A jak się będę musiał wracać? Nie, nie muszę się wracać. Jakbym się musiał wracać, to by było nie za ciekawie, ale co? Wilkołak jakiś mnie ugryzie, czy ktoś mnie przemieni, jakieś, nie wiem. Nie wiem, co znowu mam coś wybrać? Nie mam, dopiero akceptować questa. Już bym chciał wybierać nagrody. Dobra, teraz mam przez dwie minuty się nawalać z tymi oto panami. To może po tej walce właśnie coś mi się stanie. Przez dwie minuty mam kogoś bronić. Tak. Nie wiem, ale jakoś dziwne, że w ogóle nie wiadomo skąd przyszło tyle ich aż tutaj. To jest coś ważne, czy co w ogóle? W ogóle worgeni myślą? Są w ogóle istoty myślące? Nie wiem, wiem, że oni mi nic nie robią kompletnie. Co to jest? Jakiś mag, który mnie leczy? To jest plus dwadzieścia trzy. Nie wiem, a może to jest jakiś test? Możliwe.
Dwie minuty, tak? Ja to mam stoper, nie oszukacie mnie.
That ability isn't ready yet. Not ready yet. I need a target. That ability isn't ready yet. I need to get closer.
Ambida to jest chyba człowiek.
Not ready yet. That ability isn't ready yet.
Ludzki gracz, że tak powiem. Ale co mnie tak leczy? Co mnie tak leczy? Się zastanawiam. No, przyszedł w końcu któryś.
Not ready yet. I can't do that yet. I don't have a target.
Widać, z worgenami jest... A jakbym takich mógł przeszukiwać, to by było śmieszne.
That ability isn't ready yet.
Oni są chyba wyczarowani jacyś.
Need to target something first.
Bo nic z nich nie... Nie, dobra. Nie, nie będę po prostu się zastanawiał. Bo jak ja coś powiem, to czasami wyjdzie jakaś głupota. Wydaje mi się, że dźwięki są za głośno, a już idą. Wypróbujmy szarżę.
I can't do that yet. Not ready yet. I can't attack that target. I can't attack that target. I can't attack that target. I can't attack that. I can't attack that target. I can't do that yet. That ability isn't ready yet. I'm out of range.
A nie mam tu żadnej many, ani nic. Nie no, mogę ich przeszukiwać. Mogę ich przeszukiwać.
Not ready yet. I can't do that yet.
Widać z wilkołakami, z, z wargenami jest tak samo jak z ludźmi, że oni mają...
Not ready yet. That ability isn't ready yet. I can't do that yet. Not ready yet.
Oni też mają karmację jakby swoją, kol-, znaczy kolor sierści tutaj.
That ability isn't ready yet. Not ready yet.
Oni mają sierść raczej, to nie jest kolor skóry.
Not enough rage. I can't do that yet. That ability isn't ready yet. Not ready yet.
Chociaż nie wiem.
That ability isn't ready yet.
Dobra, już skończyliśmy, no w sumie.
We do what we must.
To już musiały być dwie minuty. Tu mamy jakiś... Co to jest? Jakieś ubranie? Nie, nie wiem. Nic z tych rzeczy na pewno nie mam. To jest na ręce. To jest chyba pas, tak mi się wydaje, ale tu mam jakiś pas. Weźmy sobie po prostu te rękawice. To są chyba rękawice, czy coś takiego. Wcześniej myślałem, że mam wszystko pod I. Inwentarz, a tu jednak mam plecak pod B. A, tacy niebiescy jesteśmy, co? Taki rycerz. Dobra, a teraz powinniśmy iść na dół. Nie, to by, to by się nie udało.
Hmm, blokada dla idiotów? Nie wiem. Z tobą już nie rozmawiam. A ten, a ten ciągle stoi. Chodź, porozmawiajmy.
You have my undivided attention. You have my undivided attention.
Tak.
Borgilneus. Borgilneus.
Kolejny quest. Ale kiedy będziemy tymi wilkołakami? Tym wilkołakiem, tymi wilkołakami, tak. Tym wilkołakiem oczywiście. Czyżbyśmy mieli znowu iść na jakiś dach? Na to wygląda. Tak, na dach. Ech. A raczej na mur. Nie? Nie. Nie wiem. Nie wiem. Tu jakoś drzwiami. Siema. O, atakują.
Need more rage. Not enough rage. Need more rage.
A, już wiem jak wejść.
Not enough rage.
To jest jakiś schron chyba.
I can't do that yet. Need more rage.
A jakbym teraz zginął, to by był taki fail.
Not ready yet. Not enough rage. Need more rage.
Są jakieś już kości?
Not enough rage.
Serio?
I can't do that yet.
Dopiero się walka zaczęła, to już kościotrupy są.
Need more rage. That ability isn't ready yet.
Kurde, te robaki naprawdę wpierniczają. Chyba pewnie niezauważony ma wejść. Sneaky fucker. Boom. Przydałoby się zamknąć te drzwi. Nie da się? Serio? Serio taki schron? Chyba że to nie jest schron. Koleś się trzęsie cały w ogóle jakiś.
Oi, oi. Long live Greymane.
What the? A, przemienił się? Przemienił się, okej. Dlatego się może tak trząsł, by się przemieniał. Tu jakiś strzelec. Kurde.
Make it quick. This map will help you find the hidden Worgen.
Umiesz strzelać, widać. Akceptuj questa. What? Co ja mam psa? Fajnie. Okej. Co mamy teraz zrobić? Teraz mamy się naparzać pewnie, albo coś znaleźć może, co? Coś mamy pewnie znaleźć, albo się nawalać w tym terenie. Są różne możliwości. Ogólnie myślałem, żeby nagrać The Walking Deada. Ale tak, no dobra, nagramy sobie jednak WoWa. Mam, trzy, mam w ogóle trzy zaczęte serie, więc coś trzeba kontynuować, więc wybrałem akurat WoWa.
Tak, mamy zabić coś. Krwawe coś tam. Takich panów. Ale weź takich panów zabij. Jak to jest gra multiplayer. I zanim takiego kolesia znajdziesz, to już ktoś inny go zabije.
Not enough rage. I can't do that yet. That ability isn't ready yet.
W sumie to nie wiem, w jakiej długości wrzucać odcinki. Tak pomyślałem, że dobra, że jak będzie jakiś dłuższy, to już niech będzie.
Need more rage. Not ready yet.
To już niech się wrzuca tak dłużej.
That ability isn't ready yet. Not enough rage.
Ja sobie wtedy pogram, nie wiem, na Xboxie albo na dwór wyjdę sobie. Chociaż teraz to nie jest... Tak pogoda nie jest za dobra, wcześniej to chociaż w piłkę można było pograć, a teraz to... To do dupy jest.
Need more rage. I can't do that yet.
Żeby chociaż śnieg spadł, to by się poszło na, na górkę jakąś.
I'm out of rage.
Hmm.
Not ready yet. Not enough rage. I can't do that yet.
Coś się zbagowało.
That ability isn't ready yet.
Hehe, splecakowało, tak.
Not ready yet.
Nieśmieszne. No jak są dwa ciała obok, to się przeszuka jedno i od razu mamy. Jeszcze jeden. Lurker? Lurker? Nie wiem, co to znaczy lurker. Może jakiś łucznik? Nie wiem, z lurowaniem mi się kojarzy.
I can't attack that.
Hech.
I can't attack that target.
Nie wiem.
Need more rage. Not enough rage. That ability isn't ready yet.
Coś mi się zdaje, że jeszcze długa droga do bycia wilkołakiem.
I need a target.
Czterech? Myślałem, że miałem przed chwilą liczbę pięć. A w ogóle po co ten pies jest?
Not ready yet.
Nie wiem, on ma ich przyciągać?
I can't do that yet. Not ready yet. Need more rage.
Wiem, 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 wiem.
I can't do that yet.
Oni są niewidoczni. Oni są niewidoczni, jacyś... Jacyś ninja jakiś, nie wiem. Jacyś czarodzieje może niewidoczni są, a pies ma ich po prostu wyczuć. Pies ma ich po prostu wyczuć. Tak mi się wydaje. Dobra, tu może nie. Tutaj ktoś jest, więc raczej tutaj nikogo nie znajdę. <clears throat> No raczej nie.
Hmm, ciekawe dlaczego akurat w tym terenie. Co tutaj tylko są? Czy nie wiem? No po prostu założę się, że jak zabiję tego szóstego, to będzie ich tyle, że się po prostu nie będzie można odpędzić od nich. To jest tak zawsze. Szukacie czegoś, to nie ma. Znajdziecie to, bo tym jest tego tyle, że aż wam przeszkadza.
Not enough rage. That ability isn't ready yet. I can't do that yet. That ability isn't ready yet.
Ja mam nadzieję, że ja będę miał tego kompana długo.
Not ready yet.
On nawet go gryzie.
That ability isn't ready yet.
Nawet go gryzie. Ja mam nadzieję, że tego kompana będę miał przez długi czas. Won mi stąd. A, jak ładnie.
Make it quick.
Teraz sobie coś wybierzemy. Kusza. Ja się nie widzę z kuszą. Mamy sobie chyba jakąś broń wybrać po prostu, nie? Tak. Sobie wybiorę to coś. Czy ja wszystko dostaję? Nie, tego nie mogę. Jakieś takie nie wiem co. Akceptuj. Znowu mamy z kimś porozmawiać, już jest obok tutaj. Obok tutaj zauważyłem. Tu mamy broń. A może to jest jakaś druga broń? Nie. dziewięć piętnaście damage, dziewięć piętnaście. Dobra. Jakaś laska. Hm. Czyżbyś, czyżbyśmy mieli znowu na górę? Nie, bo tu jest ziomeczek.
Forgilneus.
A ja też dostanę konia, mam nadzieję. Może przy jakiejś ucieczce. Serio, wspomniałem o koniu i go dostałem. I co teraz? Czy ja mogę w ogóle sterować? Nie mogę. Chyba mam zwrócić na siebie uwagę, czy coś. Lagi mam straszne. Serio? Co ja mam zrobić? Okej, A i D tu jest niepotrzebne, widać. I nie mogę nawet skakać, nic.
A, okej. Dobra, wróciłem po przerwie. Niestety mi się skończyło miejsce na jednym dysku, na którym nagrywam. I musiałem zmienić nagrywanie na inny dysk. Ale to też oznacza, że odcinek już trwa za długo. Nie wiem, na stoperze trwa, miałem, jak się wyłączyło, to miałem piętnaście minut, teraz mam dwadzieścia trzy, więc pewnie tyle akurat trwa ten odcinek. A więc dobra, jeszcze porozmawiajmy z tym kolesiem. Okej, mam nadzieję, że mi się samo nic nie będzie robiło. Będę mógł spokojnie skończyć grę. Aha, dobra. Wolę tego już nie klikać i po prostu to było na tyle w tym odcinku. Cześć.